Cześć, witam wszystkich ponownie na moim kanale. Dzisiaj taki krótki materiał, w którym chciałbym tutaj przekazać informację i też odpowiedzieć zarazem na temat modulacji tej to mojej jednostki zewnętrznej. Rozwinął się tam taki fajny temat mailowy z jednym tutaj panem, może nawet z dwoma, którzy twierdzą, że jednostka zewnętrzna mojego typu tak nie do końca może modulować mocą, nie umie płynnie sobie dobierać tych prądów, które AHUBox tutaj proponuje, wysyłać sygnały do jednostki zewnętrznej, żeby sobie radziła. Więc dzisiaj taki materiał, sprostowanie, małe udowodnienie, że jeżeli wszystko jest dobrze zrobione, jeżeli są zapewnione dobre przepływy przez bufor, jeżeli wszystko po prostu jest w miarę dobrze dograne, bo też nie chcę, żebyście Państwo myśleli, że jestem jakimś idealistą, bo tak nie jest. Pompa pracuje, można powiedzieć, około 14 dni w tej chwili. Utrzymuje temperaturę w domu w granicach 22,5-23 stopnie. Wszystkim zarządza mieszacz, ale to pokażę już potem, jak się przeniesiemy do kotłowni. Dzisiaj chciałem tylko powiedzieć, że jednostka pracuje, jak widać. Tutaj sobie taki mały krzew troszeczkę huśta się, bo jednak podmuch tego wiatru jest. Korzystając z tego, że byłem sobie sprawdzić, teraz jednostka zewnętrzna pracuje na drugim biegu, czyli to, co tam na tym wyświetlaczu w AHUBoxie jest pokazywane, to u mnie w chwili obecnej jest dwójka i jak za chwilę zrobię pauzę, to będziecie mogli Państwo zobaczyć, jak to na wykresach pobór prądu, bo już tam komputer pracuje, żeby Państwu to pokazać wykresowo, żeby po prostu rozwiać jakieś tam tematy, które są poruszane na forach internetowych, czy tam na Facebooku, na grupie. Więc tutaj jest możliwość akurat na dniu dzisiejszym fajnie pokazać, bo pompa pracuje już, można powiedzieć, cały czas, bez przerwy, chyba od wczoraj godziny 12 po południu, bo się zrobiło w budynku zimno, poniżej, znaczy zimno, poniżej 21,5 stopnia jest sygnał start i jednostka grzeje bufor. Po dogrzaniu bufora wystartuje pompa, która pcha przez mieszacz na grzejniki, bo tylko tak ogrzewam dom. No i fajnie to widać na wykresie od takiego zerowego startu do chwili obecnej, do której teraz kręcę ten film. Więc tak postanowiłem wykorzystać fajną pogodę, że nie pada bo na Śląsku dzisiaj akurat w nocy trochę popadało, teraz słonko świeci, fotowoltaika pracuje, więc można uznać, że pompa pracuje na energii wyprodukowaną przez fotowoltaikę. A teraz, żeby nie było, to troszeczkę nagram bez mowy, abyście Państwo mogli usłyszeć na drugim biegu, jak Mirai głośno pracuje. Odległość od tego około 2 metrów. Więc chwila ciszy, daję pauzę i biegnę do kotłowni, aby pokazać Państwu pracę bufora na wykresach, jak to wszystko tam system Domoticza sobie rejestruje. Także dzięki, chwila ciszy, żeby ocenić hałas i wracam po krótkiej przerwie. Jestem po krótkiej przerwie. Przyszłem tutaj z podwórka, to co tam omawiałem, to omawiałem. Chciałem pokazać, że instalacja pracuje. Na górze bufora temperatura jest akurat taka, 39 stopni. Powrót z instalacji taki. Wracając tutaj do AHU Boxa, chciałem pokazać to, co wcześniej omawiałem, że jest tu temat tej dwójki, o której wcześniej mówiłem, tak zwanego drugiego biegu. I tutaj może mi się uda nagrać. O, ile akurat jednostka pobiera na tym drugim biegu. I tak to bardzo często leci w granicach tych amperów, jest 2,7 ampera w tej chwili. No, czasami się zmienia na 3,5, zależy jak tam jednostka sobie zechce zamodulować. Dwójeczka tu, temperatura akurat się ułożyła tak, więc tutaj wielkich historii nie ma, bo tutaj Państwo już znacie, ale chciałem przejść tutaj akurat do całego systemu zarządzania i pokazać, o może jeszcze pokażę tutaj manualny, ile akuratnie leci sobie w dom. I tak jak mówię, tutaj zarządza tym mieszacz, czyli temperatura zadana za mieszaczem cały czas jest utrzymywania w histerezie 1 stopnia i tak po prostu to leci. Jeżeli tutaj chodzi o stabilność pracy całego tego systemu, to tutaj to fajnie widać.
Co tu można umówić? Udało mi się przepływem tutaj bardzo fajnie skorygować przepływ wody przez wymiennik, bo dużo też ludzi i tutaj fachowców mówi, że czym lepsza zbliżona temperatura, to można uznać, że cały proces wymiany ciepła z gazu do wody jest wykorzystany, więc tutaj udało mi się to tak fajnie przepływem wyregulować. Aczkolwiek już zaraz zaznaczam, że trzeba mieć taką pompę, którą ja akurat na buforze mam też Wilo. Jeżeli chodzi o parametr, to jest taki. I jeżeli chodzi o przypływ, może mi się uda w granicach. Coś nie chce się tutaj fajnie to pokazać, ale mam nadzieję, że widać. Także tak to u mnie akurat pracuje i praca przez wymiennik jest dosyć stabilna, płynna, bo w tym jest też naprawdę cała historia, że czym lepszy przepływ, wolniejszy, odpowiedni do potrzeb budynku, no to jest to wszystko w miarę stabilne. Stabilny ten. Temperatura zasilania bufora widać. Temperatura bufora wiadomo, że jest mniejsza, dlatego, bo no jednak bufor sprzedaje te ciepło na dom. Temperatura gazu na wymienniku jest taka. No także tu nie ma żadnej historii. I teraz jeszcze chciałem pokazać za pomocą drugiej platformy, która akurat zarządza proces drugiego źródła ciepła, to znaczy się peletu, który jeszcze nie był odpalany. Chciałem pokazać tutaj pewnym ludziom, jak to widzi dom, bo można powiedzieć, tu jest odczyt za mieszaczem, czyli tak jak tu widzi dom. Tutaj widzicie Państwo, na początku pompa nie pracowała, wystartowała tutaj na tym czerwonym wykresie. Temperatura za zaworem zielona, tak do podpowiadania. Zresztą temperatura wewnętrzna w domu też widać. Więc tak to mniej więcej jest. Czekajcie, może mi się uda. O. Także temperatura. Przy takiej temperaturze pompa, znaczy mieszacz uznał, że trzeba niestety dogrzać dom. Temperatura za zaworem widać, że była zimna woda. Temperatura zewnętrzna 13 stopni. No i wystartowała maszyna. I tutaj widać, że powoli system Pompy ciepła się rozpędzał. Chcę zaznaczyć, że tutaj w tym miejscu na pograniczu chyba 30 stopni wystartowała pompa zamieszaczem. No i tutaj widać, że już obciążyła bufor i sobie powoli pracowała. No i tutaj macie Państwo akurat na tym wykresie, jak to widział czujnik bufora. U mnie akurat to temperatura CW, bo tak akurat mój sterownik niestety musiałem to oszukać. Może nie oszukać, zastąpić. No i tu widać Państwo, że temperatura w domu powoli rosła. Zajdźmy tutaj na koniec możliwości tego wykresu. To widzicie Państwo, że temperatura w domu elegancko podskoczyła i wszystkie wykresy są, jak dla mnie, widzicie Państwo, że są super. Więc tutaj tak, temperatura za mieszaczem i temperatura w buforze. Tak to akurat leci na dom. I widać, że tutaj jest fajnie wszystko, jakby to powiedzieć, wszystko fajnie widać, no co się dzieje z wodą w buforze w instalacji centralnego ogrzewania, bo wiadomo, że cały układ u mnie się jest, lewa strona bufora to jest dom, druga to jest pompa ciepła i tutaj akurat fajnie na tych wykresach widać, więc tutaj zawsze możecie sobie Państwo zatrzymać, pauzę dać i przeanalizować to wszystko. Wracając do poboru prądu, to tutaj sobie pozwolę na chwilę obecną pokazać, ile pompa zużyła. Dla dociekliwych Państwa całkowity pobór 64 kW. Możecie sobie Państwo odjąć ostatni mój film, ile tam było wyświecone. No i można sobie odjąć przez ten okres czasu, o którym była mowa. Zresztą tam jest data i tu jest data publikacji tego filmu, więc można sobie to policzyć, ile to dni, ile to sobie wzięło i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj, jeżeli chodzi o pobór, to chciałem też pokazać, jak to widzi licznik poboru prądu. O, trochę niżej. Zakreślimy sobie od, tak jak mówiłem, tutaj centrum dowodzenia chciało palić, to się zapaliło. No i tutaj Państwo widzicie, jak to jest. Tu jest właśnie uruchomienie tej pompy, co na wykresie CWU było widać, że ona sobie dogrzała. Dogrzała bufor, pompa wystartowała. Znowu bufor wyciągł w dom. No i widać sobie znowu tutaj dogrzewało, dogrzewało, dogrzewało. Podejrzewam, że tu w tym miejscu ustabilizowała się temperatura za mieszaczem. Modulacja spadła. No i tutaj wiadomo, że już potem zaczęła się walka Z ładem zimnej wody z domu, bo niestety trzeba powiedzieć, że ten okres czasu tutaj o 16, 18, tutaj cała stabilizacja, można by tak powiedzieć, była odczuwalna. No i tutaj wiadomo, że temat już jest fajny. Dla dociekliwych mogę tu zostawić. Zobaczcie sobie Państwo, ile czasu pompa pracowała z praktycznie całym poborem. Tu coś ją kopło. Możliwe, że tutaj akurat był jakiś odczuwalny spadek temperatury w domu. Na jakimś grzejniku się mogła głowica otworzyć, bo wszystkie grzejniki są zarządzane głowicami elektronicznymi. Czyli lekkie bujnięcie, tu można powiedzieć, nie wiem, może 15-minutowe, albo nawet nie. I widzicie Państwo, że znowu sobie pykała, pykała całą noc. No i co się stało? No, podejrzewam, że tutaj mieszacz zarządził, że dom ma 22 stopnie. O, może tak. I uznał obniżenie temperatury o stopień. I widać, że nastąpiło cięcie. No i znowu sobie tutaj cała jednostka pedałowała powolutku. I to już jest godzina dzisiaj 8 rano. Widać, że któryś na pewno z grzejników puścił. Pozwolę sobie tutaj to tak zezumować, abyście Państwo widzieli fajniej ten temat. O, na pewno tutaj grzejnik 1 lub 2 zdestabilizowały temperaturę i widać, że tutaj Mirai na prądzie to odczuł. No i takie między 700 W a 643 sobie pedałował. Szedł, szedł, szedł. No i pewnie temperatura na pokoju znowu wymusiła mieszacz trochę wpuść. No i tam się otwarł i zobaczcie Państwo, że naprawdę bardzo fajnie, stabilnie to szło. I znowu powtórzyła się sytuacja dogrzania bufora. AHU Box zarządził ściąganie prądu z agregatu i do chwili obecnej, bo jest mniej więcej ta godzina, w której kręcę ten film tutaj, możecie Państwo zobaczyć, że naprawdę idzie to od 11:30 tam do 13:00, może nawet i trochę później jest dobrze. Jest godzina. A tutaj jest jeszcze czas Chyba nie przestawiony, bo tutaj ten laptop to raz działa, raz nie. Ale nieważne. Domoticz tutaj pokazuje prawdę. Więc tutaj Państwo widzicie, że idzie fajnie prowadzić i podejrzewam, że jakbym miał wszystkie głowice termostatyczne otwarte na maksimum, albo na przykład zrobione tak, że mają trzymać niższą temperaturę, do której tak naprawdę nigdy nie dobije w pokoju, to jestem święcie przekonany, że tutaj za pomocą oprogramowania i to Domoticz to oczywiście tego nie robi, robi to sam sterownik. Jestem święcie przekonany, że tutaj akurat by to troszeczkę płynniej wyglądało i wiadomo, agregat tutaj musiał nadgonić temat, ale tutaj Państwo widzicie, że ta zmienna modulacja samej jednostki zewnętrznej świetnie reaguje, że te temperatury tutaj za mieszaczem, temperatury bufora nigdy nie są przełamane, nigdy nie są, że tak powiem, szpilką w dół, że instalacja zdążyła wypompować cały bufor, a agregat klęknął i nie dał rady dogrzać tego bufora, więc tutaj po tym akurat widać, że jest dobrze. Tutaj jest data od wczoraj do dziś i więc Państwo tu widzicie, że po całej stabilizacji działa to perfekcyjnie. Także tutaj, jeżeli chodzi o sam system zarządzania, jest świetny. Jeżeli chodzi o temperaturę w domu, to mogę też Państwu tutaj pokazać, że nikt tutaj w mrozie nie żyje, bo w tej chwili, tak jak Państwo widzicie, czujnik temperatury CO 22, 21, więc podejrzewam, że teraz będzie sytuacja taka, do 22,5 będzie mieszacz wpuszczał tą temperaturę, która jest po prostu uznana za maksymalną, a potem sobie przykręci o 1 stopień, czyli to jest tak naprawdę milimetr na mieszaczu, może 2 milimetry, aby utrzymać tą temperaturę. Jeżeli temperatura będzie zakłócona w domu, znowu jest pyknięcie. No i wiadomo, że temat temperatury komfortowej w domu jest ważny. Więc tutaj z tej strony myślę, że Państwo jak zobaczycie, przeanalizujecie sobie tutaj te wykresy. Może tutaj jeszcze ten start spróbuję zezumować. Może mi tutaj sterownik kotła pozwoli. O.
To widzicie, że naprawdę, tak jak mówię, tutaj w tym miejscu zielonym nastąpiło uruchomienie pompy CO1, czyli ta, która dmucha, pompuje w mieszacz. Tu jest stabilizacja mieszacza, w tym miejscu widać, że już się nie otwierał i to, co mu bufor pozwolił zabrać, to sobie brał. No, fioletowa. Tutaj akurat wiadomo, że tu było na podwórku 7. W szczycie wczorajszego dnia było 13 i dzisiaj jest troszeczkę chłodniej, ale słoneczniej. Jest w granicach 9 stopni. Więc tak podsumowując pracę tej całej mojej zabawki, bo tak tutaj taki jeden kolega bardzo fajnie nazywa, że to jest fajna zabawka. Myślę, że jest temat bardzo fajnie udany, jeżeli chodzi o tutaj sprawy opomiarowania. Nie mam żadnych błędów tutaj jeszcze dla dociekliwych. Udało się tutaj panu Grzesiowi zrobić coś takiego dla mnie bardzo komfortowego, aby nie wchodzić tutaj w inne oprogramowanie, które po prostu zmienia charakterystykę pracy bufora, do ilu pompa ma nagrzać bufor. Oczywiście bufor w połowie, bo czujnik jest usytuowany w połowie. Udało się tutaj za pomocą sprytnych myków stworzyć to, co widać. I tak jak widać, 13 dni temu, więc tutaj też nie jest nic koloryzowane z mojej strony, nastąpiło właśnie uruchomienie w temperaturze zadanej 38 stopni. I jeżeli tylko dom potrzebował, to sobie zabierał te ciepło i wystarczy nacisnąć na odpowiednią komendę. Czujnik, znaczy system Domoticza akurat zarządza tym czujnikiem i można to w fajny sposób podwyższać, zmieniać. Więc uważam, że tutaj kawał dobrej roboty. A co z tym idzie? No, w tych temperaturach po co dogrzewać bufor do większych temperatur, jak na dom nie trzeba wpuszczać więcej. Więc tutaj, tak jak chciałem powiedzieć, wszystko jest ok, jestem zadowolony. Mam nadzieję, że tutaj ten filmik akurat rozwiał tutaj co niektórym niedowiarkom, że warto popróbować i że naprawdę tak jak tutaj teraz agregat bierze razem z pompą obiegową 573 W, to tak naprawdę przy fotowoltaice, jak Państwo dobrze wiecie, o 9 rano już niektóre instalacje produkują tyle wat, więc można w słoneczny, fajny dzień utrzymać temperaturę komfortową w domu na bardzo fajnym poziomie.
Co tu jeszcze by można powiedzieć? Może mi się uda tu pokazać. O, tutaj też właśnie Domoticz z ostatnich godzin pracy. Widać to, co było tam w Pelo, to widać tutaj rozpędzenie tej pracy bufora i cały czas stabilna praca. Jeżeli cały system, sterownik by był źle skonfigurowany, to możecie mi Państwo wierzyć, że taki dom, jak ja mam 200 metrów, to on by ten bufor wydoił no, w 15 minut. Więc tutaj naprawdę musi być to fajnie wszystko zgrane ze sterowaniem, aby agregat zdążył się wkręcić na odpowiednie obroty, żeby ta temperatura gazu była w odpowiednim czasie zamieniona na energię do wody i poszło to w dom. To chyba tyle z nudów z mojej strony, bo nie chcę też Państwa zanudzać tutaj moimi historiami, ale tak jak obiecałem, tak zrobiłem. Tutaj chciałem tylko powiedzieć, że doszła ta kafelka. Jeżeli chodzi tam o dalsze pytania, o koszty, o w ogóle, bo tam dużo ludzi też pisze na YouTubie, że zabrakło informacji o kosztach. Panowie, to jest tak, każdy kupował w innym czasie lub chce kupić w innym czasie. Jak ja na przykład moją całą przeróbkę zaczynałem gdzieś w granicach pół roku temu, to umówmy się, że pompa pół roku temu mogła kosztować tyle, teraz kosztuje tyle. Licząc moje, szacując moje koszty wszystkich tych tutaj zabawek, oczywiście bez systemu Domoticz, bo system Domoticz jest zbudowany na innym sterowniku, na innym komputerze. Jest to w ogóle całkiem inna historia. To można by powiedzieć, że ja zmieściłem się w granicach 9000 zł, nie licząc moich prac, moich usług, które tutaj Państwo znacie od podszewki, że wszystko, cała przebudowa rur i to wszystko była w moim interesie, własnymi rękami zrobiona. Więc takie koszty ja poniosłem, a w tym czasie, w nowym roku, jak Państwo będziecie chcieli, to tak naprawdę no, ciężko jest wyczuć, ile będzie kosztować elektronika, czy będzie dostępna, czy wszystkie podzespoły będą w tych samych cenach. Ja wczoraj sprawdzałem, bo tam jeden pan też pisał o linka do wymiennika ciepła, którego tam zakupiłem na znanym portalu. No to powiem Wam, że ta moja cena, a to co teraz jest, to już z tego co widziałem, to jest 300 zł różnicy na niekorzyść nowego klienta, więc tutaj naprawdę no, nie można akurat tak porównywać tych cen. Ja uważam, że przy dzisiejszych cenach mojego paliwa peletu, którego też kupiłem, bo chciałem zaznaczyć, że kupiłem pelet, bo tak naprawdę nie wiedziałem, co życie pokaże z tą pompą, z tym agregatem, z to wszystkim. Więc byłem tutaj przygotowany na No, trzeba powiedzieć na porażkę, bo naprawdę z mojego punktu widzenia instalatora, to jeżeli kocioł nie waży 200-300 kg, no to intuicja po prostu moja powiedziała, że przegram, że po prostu nie da to rady, ale wracam te słowa, widzę, że naprawdę potencjał akurat w pompach ciepła, tak to można, jest dosyć duży. Nie ma strat kominowych, nie ma po prostu czasu dogrzewania tego kotła, więc tutaj całkiem inaczej to działa i wymiana, można powiedzieć, ciepła między gazem a wodą tutaj na moim poziomie, tak jak tutaj Państwo widzieliście, jeszcze raz sobie pozwolę tu zniżyć, no jest w bardzo małych różnicach, więc tutaj straty są naprawdę minimalne. No ale każdy to musi ocenić według siebie. Ja akurat chciałem przetestować, zainwestowałem trochę pieniędzy i tak naprawdę na dzień dzisiejszy, przy dzisiejszych temperaturach jest ok. Widzieliście Państwo, że sterownik AHUBOXa leci tak naprawdę na drugim biegu i sterownik od pana Grzegorza, tak jak już wcześniej on mówił i ja jeszcze raz powtórzę, po prostu tylko sygnał pomiarowy z bufora zamienia na sygnał prądowy od 0 do 10 V i odpowiednia właśnie charakterystyka prądowa daje tutaj te proste wykresy, żeby się wstrzelić akurat jaki prąd ma podawać, jaki prąd ma być podawany na AHUBOX, żeby to wszystko fajnie działało. No ale widać, że mądrzy ludzie sobie z tym dobrze radzą i jest to na tyle bezpieczne, na tyle tutaj z mojej strony ta budowa całej tej instalacji jest na tyle bezpieczna, że naprawdę nawet tutaj można powiedzieć dzieciak może przyjść, nacisnąć guzik start i system zaczyna automatyczną pracę, więc tutaj akurat z mojej strony też był nacisk taki, żeby to było wszystko fajnie, komfortowo, bezpiecznie zrobione, żeby każda osoba mogła przyjść i zobaczyć, dotknąć i nacisnąć sobie guzik. Nie ma tu jakiejś historii, że jakieś tam porażenia i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jeszcze pokażę Państwu, że naprawdę tutaj na tym drugim biegu cały czas to idzie. Widzicie Państwo, może mi się uda znowu. O, poziom poboru prądu jest naprawdę cały czas na tym samym poziomie. Więc tu nie ma czary mary, wszystko działa tak, jak powinno działać. No a tak jak mówię, no tutaj <clears throat> największą robotę tutaj to robią przepływy odpowiedniej grubości rury. No już nie będę tutaj mówił akurat o filtrach, żeby nie zatrzeć pomp, żeby po prostu wymiennik w środku nie łapał syfu, bo będzie po prostu potem niestety, ale Przepustowość, przepływ przez niego będzie zaburzony. Więc to chyba tyle z mojej strony. Jak czegoś nie dopowiedziałem, to piszcie Państwo, postaram się tutaj jeszcze raz coś nagrać. Także tutaj widzicie, tak tyle dni ogólnie jest ta kafelka na pulpicie, tyle dni cały system czuwa nad temperaturą wewnętrzną w budynku. Jak były przerwy, to wiadomo, że po prostu po co grzać, jak na pokoju było za dużo. No i chyba tyle. Nie będę tutaj więcej Państwa czarował. Także serdecznie pozdrawiam, dziękuję za wytrwałość, że Państwo doczekali do końca. No i co, życzę dużo ciepła i odwagi. Myślę, że warto tutaj ryzykować, próbować, bo naprawdę idzie zbudować sobie świetną zabawkę, świetny temat do, no po prostu do oszczędności, no bo nie ma co ukrywać przy fotowoltaice, tak jak akurat w moim przypadku tutaj oddawać energię sąsiadowi, to lepiej tą energię skonsumować i cieszyć się fajną temperaturą w domu. Także pozdrawiam z Bytomia, dzięki i do usłyszenia. Cześć, trzymajcie się.